Dzień doberek, witanko, niedziela 26 lutego. Witam Was serdecznie sprzed hotelu. Jak mówiłem wczoraj w odcineczku, dzisiejszy odcinek jest dla Amelii, czyli córeczki mojego brata. Jadę w poszukiwaniu kilku rzeczy dla niej specjalnych. I teraz sobie usiądę i opowiem o tym troszkę więcej i wybieram się na zakupy. Miłego oglądania, zapraszam na odcinek. A więc zacznijmy od tego. Mam tutaj oto ten list. Ten list jest właśnie od Amelii. Dostałem ten list przed wyjazdem i obiecałem, że zajmę się tym. Odczytam go na wizji i to teraz uczynię. Co ta mała dziewuszka napisała w tym liście? Otwieramy. Tak to wygląda. Drogi wujku, podobno teraz we wtorek polecisz do Azji i będziesz w Tajlandii, więc będę bardzo, ale i to bardzo tęsknić, no bo zobaczymy się dopiero w marcu. Bardzo dziękuję za wspólne rozmowy i razem spędzony czas. A gdy będziesz w Tajlandii, to pamiętaj, aby kupić mi jak najdziwniejszą pamiątkę. Dobra, kończę, bo ile ma trwać ten list. Papa, pozdro, Amelia Patla. Końcóweczka. Także misję mam taką, muszę kupić coś bardzo, bardzo dziwnego <laughs> dla tej wyjątkowej małej osóbki o imieniu Amelka. Także Amelka, wujek zabiera się za robotę, siada na motor, jedzie i wybierze tobie coś, jakiś prezencik, który będzie dziwny. <laughs> Zapraszam. Tutaj elektrycy coś grzebią. Oby wygrzebali. <laughs> Tyle tych kabli mają, a oni wiedzą, co robią. A my jedziemy. Ciekawe jest to, że ja z moim ziomeczkiem jadę centralnie pod prąd. To macie jednokierunkową, raz, dwa, trzy pasy, w sumie cztery. A my walimy pod prąd. Patrzcie, jak się zmienia pasy. Ha! Dzionek jest przyjemny, ciepły, słoneczny. <laughs> Czego więcej tutaj do szczęścia potrzeba. Naprawdę, ta pogoda robi tutaj wspaniałą robotę. Jeżeli ktoś chce zamieszkać gdzieś w Azji, ma trochę pieniędzy, Bangkok jest dobrym miejscem. Bangkok jest dobrym miejscem na zamieszkanie, na bazę taką wypadową, żeby sobie pomieszkać tutaj tydzień, dwa, a resztę czasu spędzić poza Bangkokiem. Kolejni elektrycy, co oni zjazd jakiś dzisiaj mają?
Gościu za 20 zł mnie wiezie. Mniej więcej 20. To jest dobra cena, bo na ten rynek Chatuchak, dokąd jadę, jest daleko. Ha, stanęliśmy sobie na krzyżówce. Słoneczko w łeb świeci, jest gorąco. A tu mamy właśnie Bajokiego, czyli Bajoki Sky Tower. To jest hotel 300 tam metrów z groszem ma chyba 314 czy coś takiego. Bardzo fajny. I fajne kolacje mają bufetowe na wieczór. Czekamy na swoją kolej. Ziomek ze śniadaniem chyba jechał, z tego co widziałem. <laughs> Tak ogólnie chciałem jeszcze napomnieć, że na tych światłach jak się staje, to często długo się stoi. Można sobie jakieś zajęcie wymyśleć, nie wiem. Ja już widziałem lokalnych tutaj, jak sobie na telefonie grają, jak sobie jakiś film oglądają. No bo najdłużej jak czekałem, to było chyba 5 minut albo więcej, nie? Na światłach. Dzisiaj wyjątkowo płynnie to idzie, albo po prostu tak trafiłem. Ale jest niedziela, to może w niedzielę jest inaczej, może w niedzielę nie ma takiego ruchu w mieście, bo wszyscy wyjeżdżają tak na weekend gdzieś, nie? Tutaj się musimy wbić, a jeżdżą. Ale mój kierowca jest nieustraszony, jak David Hasselhoff. To witam was tutaj z ryneczka i rozpoczynamy poszukiwania. Zapraszam ze mną. Na razie kręcę się w jakiejś alejce, gdzie są same ubrania w sumie. Nie ma tutaj żadnych ciekawych, dziwnych rzeczy jeszcze, ale ten rynek jest tak ogromny, że na pewno coś się znajdzie, tylko muszę przez to wszystko przebrnąć, a to potrwa trochę, nie? <laughs> Proszę was, popatrzcie sobie, <laughs> jakie pani ma tutaj w tym sklepie łapacze snów. Piękne rzeczy tu są.
Mega fajnie to wygląda, co? Takie kolory jakieś dziwne, nie? Ja sam nawet nie wiem, który bym wybrał. Pewnie któryś z tych. Taki może bym wybrał. Nie wiem właśnie. Trzeba by się porozglądać, tu są takie mniejsze, nie? Kurde, myślę, że to się Ameli spodoba. Amela, mam nadzieję, że ci się to spodoba, bo to na pewno kupię. <laughs> Będziesz mieć łapacz snów taki prywatny. Pani ma sklepik z takimi fajnymi torbami. Zobaczcie na to. Keep walking or we're gonna have trouble. Czyli idź dalej, <laughs> albo będziesz miał kłopoty, albo będziemy my mieć kłopoty, jakiś problem, nie? I tutaj jest więcej takich torebeczek. Fajne to jest, fajne. No nie wierzę. Czy to jest aż tak popularne? Dziadostwo z Ikei? Masakra. Oni robią torby, gdzie jest napisane Ikea na tym. I to jest marka. Przecież to są zwykłe gówniane woreczki. Ale masakra to jest. <laughs> No jak ktoś chce, to niech kupuje, nie? Tutaj są fajne rzeczy. Takie figurki pani ma. Sprzedaje. Po niecałe 20 zł jakoś tak to mniej więcej wychodzi cenowo. A to po 5 zł. Takie małe. Ziomuś ma soki. Inny tutaj sobie smaży mniej więcej. Tutaj też robią jakieś takie, nie wiem jak to się nazywa, ale to są takie jakby tacos albo coś w tym stylu, nie? Może wrócę tego spróbować. Kukurydza, więcej soków. A może w sumie sobie sok bym wziął. Ochroniarz też zgłodniał. Ciekawe co weźmie, parówki pewnie. Pełno tych soków wszędzie jest. I patrzcie, kogo znalazłem, jak sobie śpi w pracy. Zmęczony. I tu można sobie wpłacać jeszcze kasę dla kota, żeby miał. Miał? Ile tego jest wszystkiego? Jakieś kokosy, arbuzy. Tutaj jakieś smażalnie, faworki. Nie wiem, co to jest dokładnie. Patrzcie, jakie małe jajka miniaturowe. No i do tego tutaj mamy już poważne, grube rzeczy, jakieś kurczaki. <laughs> Ryby chyba dodatkowo. Ale wszędzie kurczak o różnym smaku chyba jest. Maszynka, która obraca kole i zamraża w jakiś sposób. Nie wiem, jak to działa, ale fajnie na to popatrzeć jest. A jak to pani robi? Pani robi to tak.
Wybiera sobie pani buteleczkę, otwiera i ta kola już jest tak zmrożona, że ona to tak specjalnie wytrząsowuje, czy tam wytrzącha. Mam kolejną rzecz. Amelka, dostaniesz taką torebeczkę w słoniki. Według mnie fajny, trafny wybór dla ciebie. Twoje kolory. Biorę. A co do tej dziwnej rzeczy, to jej jeszcze nie znalazłem, ale po prostu tak kupuję, jak widzę coś, co ci będzie pasować, Amela. <laughs> Po prostu kupuję. Wchodzę, patrzę, jest, spoko, biorę. Złapałem malarza ulicznego. Konie sobie maluje. Jakichś ludzi. A tu ma przybornik z farbkami. Dobry jest gościu. Czyli słynny kurczak, tak? Jakiś zdziwiony. Mamy koncert na żywo. Tyle tutaj uliczek tych jest ze wszystkim. Idzie się pogubić. Ale szukamy jeszcze czegoś specjalnego. Jakieś drewniane wyroby. Tutaj jakiś chiński szajs plastik chyba. A to co? Jaki klimacik sklepu. Przyciemnione wszystko. Zakupy poczynione. Oczywiście nie pokażę, co dodatkowo zakupiłem, a to z tego względu, żebyś Amela nie miała niespodzianki, jakbym ci wszystko pokazał. Także nie mogę, ale w torbie mam coś jeszcze, co myślę, że ci się spodoba. Widzimy się, Amela, niedługo. To by było na tyle dzisiaj z tych zakupów tutaj, na tym ryneczku. Nałaziłem się ponad 2 godziny, żeby to wszystko tutaj odnaleźć, przejrzeć i przeszukać. A teraz muszę spadać szybko do hotelu. Na 16 mam wizytę. Już dochodzi prawie, że 15. Na 16 mam wizytę w szpitalu na zmianę opatrunków. To się trzeba zbierać, trzeba się zbierać, rzucić graty i jechać. A myślę, że jutro jeszcze chciałem zobaczyć jedną rzecz. Taką, nie wiem, czy dzisiaj zdążę, ale raczej nie, nie dam rady. Postaram się w każdym razie. Na razie nie powiem, co to jest, bo jak nie wyjdzie, to wyjdzie jutro. Trzeba przyznać, że zapchany jest ten rynek w niedzielę. Pan ośmiorniczka. Policja to ruchem steruje. Dużo tutaj samochodów w sumie jest naokoło. No ale co?
Jedziemy, ziomuś, bo ja chcę tutaj tego pałkarza sfilmować, dawaj. Trafił mi się kiepski kierowca. Jeździ jak taki czajnik, czai się wszędzie. Siadam na ten skuter, a on odjechać nie może. Coś do mnie gada, a ja mu mówię ulicę już trzeci raz z rzędu chyba powtarzam. I nic. Ale finalnie odjechał. Jakoś się wbił. Strasznie bezpiecznie jeździ ten gościu. Nietypowo jak w Bangkoku. Siadasz i rura i ogień. Ale on nie. Powolutku. Wlecze się. Co się odwlecze, to nie uciecze niby, tak? Ale to jest Bangkok i tu tak się powinno jeździć. Tak jedziemy sobie, jedziemy. A zauważyłem, że nie przekroczyliśmy prędkości 40 km na godzinę. Jak do tej pory nawet na prostych bez ruchu. Także to jest najwolniejszy kierowca, jakiego spotkałem, jakiego miałem do tej pory tutaj w swoim zestawie w całej Tajlandii. No najwolniejszy jest skubany. Szpieguje licznik nadal. 50 jest. Pobił rekord. Ty no, usypiam tu z nudów, jak on jedzie. Naprawdę. Może zaoferować mu, że się przesiądziemy. <laughs> Ja wtedy pocisnę trochę. Przesiadamy się, ziomuś? Co? Nie? Chyba nie. Gościu ma napisane Robin Hood. To jest chyba jakaś firma dostawcza. Z tego co widzę, też jakieś pudełko ma. Chyba żarcie wozi. Byłem na chwilę w hotelu ogarnąć graty, zostawić je, a teraz wybieram się do szpitala na zmianę tą opatrunków moich, nie? To bierzemy grabera i jedziemy. To dzisiaj nie zdążę was już zabrać do tego miejsca, co chciałem, a mogę wam zdradzić w sumie tą tajemnicę, dokąd chciałem się wybrać, a mianowicie chciałem się wybrać do opuszczonego hotelu, który jest nazwany Wieżą Duchów albo Hotelem Duchów. Jest to budynek Sathorn Unique Tower się nazywa. Pewnie niewielu z was o tym słyszało, a ci, którzy słyszeli, to wiedzą, jakie to jest miejsce, jakie tam są piękne widoki, ale trzeba bardzo uważać i trzeba kogoś przekupić na wejściu, żeby tam się dostać. Także odkładam to na jutro i myślę, że jutro będzie dobry czas, żeby tam się wybrać. A dzisiaj to załatwię po prostu te swoje wszystkie sprawy, jak mam załatwić, ogarnąć, bo ten szpital zawsze stoi mi tak pomiędzy tym wszystkim, co ja chcę zrobić, nie? Kolejna wizyta w szpitalu.
Myślę, że 30 minut i będę ogarnięty. Wszystko się załatwi. To jest ekspresowo teraz idzie. Już lepiej te rany wszystkie wyglądają. Noga się goi. Zobaczcie. Nie trzeba żadnego opatrunku już. Tylko na kostkę, bo kostka ma szycie. I na rękę trzeba dalej jeszcze opatrunek. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie ręka wyglądać. Myślę, że będzie znacznie, znacznie lepiej niż było. Wszystko jest w porządku. Jutro ostatnia wizyta. I to by było na tyle ze szpitala tutaj w Tajlandii. <laughs> Dobrze, że wszystko jest ok. Na ręku już też się goi super i kostka się goi super. A ja jadę do hotelu i coś zjeść. Wylazłem z hotelu, żeby jakieś śniadanie złapać. <laughs> Śniadanie, ja wiem, no późno jest, ale dzisiaj nie miałem czasu, a tutaj już jest godzina 18:30. Tak jakoś wyszedłem i idę, jeszcze nie wiem, co zjem. A mam ochotę na jakiegoś takiego kotleta czy coś, właśnie nie wiem. Łazi mi po głowie taki schabowy, z ziemniakami, z kapustą. <laughs> No i co poradzę, jak mi łazi po głowie, to chyba muszę tego szukać, nie? No bo mógłbym jakieś tajskie zjeść, ale teraz jeżeli zjem jakiegoś schaboszczaka, jakby tu gdzieś był, no to super, nie? Doczekałem się, proszę państwa, schabowy, ale w jakiejś wersji podwójnej, z taką delikatną sałateczką mi dali i ziemniaczki do tego. I oczywiście soda też wchodzi. To jest mój posiłek za cały dzień, bo wcześniej nic nie jadłem. Zabieram się za to, zakanszam, zjem wszystko, nawet talerz zjem. Ziomeczki, wracam do hotelu po zarypistym posiłku. To był naprawdę piękny schabowy z tymi ziemniakami, ale to wleciało, takie coś mi było potrzebne. Konkretny taki europejski posiłek. A później jeszcze może wieczorkiem nudle jakieś wiadą, bo pewnie zgłodnieję koło 10, jak to zawsze bywa. No i dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną w tym odcinku. Następny odcinek jutro. Mam nadzieję, że uda mi się dostać do tego miejsca i kogoś tam przepłacić, żeby mnie tam wpuścił do środka, bo podobno tak robią, z tego co słyszałem. I widzimy się w następnym odcinku jutro. Dziękuję jeszcze raz. Na razie trzymajcie się, pozdrawiam. Hej!